Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Słuchajcie, po pierwsze kwestie techniczne, tak? Mam nadzieję, że to z tyłu dużo pomogło. Roletka założona, już nie jest tak jasno. Wiem, przebija jeszcze z mojej prawej strony troszeczkę, ale już na to nic nie poradzę. Mam nadzieję, że wytrzymacie, że jest troszeczkę lepiej i będzie wam się po prostu przyjemniej to wszystko, że to powiem, oglądało. Koniec kwestii technicznych, przynajmniej na teraz. Słuchajcie, mam dla was fajną ciekawostkę, bo w tej chwili nie można tego traktować więcej niż jako tylko ciekawostkę. Mianowicie, jak Manjaro wygląda, to prawie każdy wie. Jak wygląda pulpit Linuxowy, też praktycznie każdy wie, że jest KDE, jest GNOME, jest XFCE, takich głównych Cinnamon, są również menedżery okien, tak? Nie pulpitu, tylko samych okien. A mam nadzieję, myślę, że większość z Was nie wie, że od kilku lat, od bodajże 2 albo 3 lat, rozwija się projekt, który nazywa się Jade. Jade Desktop. Jet Another Desktop Environment, jak to się mówi, tak? W tej chwili ten pulpit, już wam zaraz tutaj pokażę wszystko. W tej chwili ten pulpit jest nadal w fazie alfa, można powiedzieć, nawet pre-beta. Jest wersja niestabilna jeszcze, on został w tej chwili zmieniony na zupełnie inne środowisko. O co w ogóle tutaj chodzi? Mianowicie ten pulpit opiera się o technologie internetowe. HTML, CSS, WGSS, to samo trochę jest zapożyczone z Qt, jest zapożyczone coś z GTK. W tej chwili deweloperzy przechodzą na silnik, jak on się tam nazywał? Na WebKita między innymi, tak? Powiem wam, że jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawie. Po pierwsze przeczytajcie sobie na pewno, nie napalajcie się od razu, tak? Ponieważ jest to bardzo niestabilne, nie ma dużo funkcji, ale wygląda bardzo ciekawie. Po pierwsze zapraszam do zapoznania się z GitHubem projektu, tak? Linki wszystkie będą na dole, jak najbardziej. Również jest dział forum na Manjaro, gdzie można sobie przeczytać całą historię tego projektu. Jak to w tej chwili, załóżmy, sobie wygląda, tak? Tutaj deweloper o tym pisze. Wszystkie linki, tak jak mówiłem, będą w podpisie na dole. Jak najbardziej się oczywiście pojawią, tak? Samo środowisko, w tej chwili można pobrać sobie obraz ISO z Manjaro, tak? To jest Manjaro chyba testowe, bo mi się tam dziwnie zgłasza. W każdym razie jest również możliwość zbudowania tego środowiska od zero. Jeżeli macie Archa, jeżeli macie Manjaro, zwykłe Manjaro, tak? To możecie przejść sobie na tego Gita i po prostu po przeczytaniu instrukcji, zapoznaniu się z tym wszystkim, Możecie sobie po prostu to środowisko skompilować od zera i uruchomić je na własnym komputerze. Arch jest to bardzo niestabilne teraz, dużo funkcji nie ma, ale do zapoznania się myślę będzie jak najbardziej w porządku. Przestań mnie pierdzielić, tak? Pokaż mi to, proszę. Po pierwsze rozwala tapeta. Tapeta jest po prostu taka, że się w głowie nie mieści, zarąbista. Naprawdę dla mnie jest po prostu potęga, bym powiedział. Logujmy się do tego pięknej, pięknej rzeczy. Po zalogowaniu się, mam nadzieję, przywita was coś, co wam system rozwali, że tak powiem. No mianowicie to nie jest to. Popatrzcie się. Dobre, nie? Fajne. Fajne, tylko powiem tak, ta funkcja wpierdziela tyle zasobów, że się w głowie nie mieści. Naprawdę. To są 4 rdzenie, one są obciążone chyba w 60%, więc można to traktować jako, przynajmniej na razie, jako ładną zajawkę. Poważnie, ja rozumiem, być może na zwykłym, normalnym sprzęcie będzie lepiej, ale i tak ludzie piszą, że wpierdziela to po prostu na potęgę. Jest fajnie, tak? No spróbujemy sobie tutaj popracować. Zobaczcie, mamy dolny panelik tutaj, tak? Tak to się mniej więcej prezentuje i po kolei sobie jedziemy. Tutaj wszyscy, myślę, będą przyzwyczajeni, że kurde, klikasz i masz kalendarz. No nie, klikasz i musisz się zalogować do Google. <laughs> Mianowicie, jak to pulpit oparty o technologie internetowe, no to kalendarz również z Google jest brany, tak? Pod uwagę. No ja się tutaj logować nie będę, nie chce mi się po prostu haseł tego wszystkiego wpisywać. Sorry, jak wygląda kalendarz Google? Chyba każdy wie. Tutaj mamy taki dziwny przycisk. W ogóle wygląda to zupełnie inaczej niż normalny pulpit. Znaczy inaczej są funkcje, załóżmy, poukładane, przynajmniej na razie. Tutaj macie informacje o pamięci, autoaktualizacje działają oczywiście jak najbardziej, sprawdziłem temat. Tutaj mamy wyszukiwanie. Wyszukiwanie jest zrobione w ten sposób. Potrzebujemy wyszukać sobie, nie wiem, na przykład HWE. Nie ma. A zobaczmy sobie, nie wiem, Chrome. No, on tutaj wypisuje na przykład Chromium, czyli wyszukiwanie mamy w ten sposób zrobione, tak? Oprócz tego chyba można sobie tutaj wyszukiwać normalnych programów. Zobaczmy na sterowniki, jak dobrze piszę, albo drivers to się będzie nazywało. O, popatrzcie się, z T. I mamy taką informację, taki fajny patent. Tak to jest na razie zrobione. Tak to nam się prezentuje. Widać, że klikanie w pulpit niestety nic nam tutaj nie daje. To się nie zamyka. Tak jak mówiłem, wersja alfa. Wersja alfa, która się właśnie chyba rozsypała trochę. A wyłączmy to. Da się to wyłączyć? No nie. Zepsuło się.
O, musicie sobie tu kliknąć, żeby wyłączyć. Ale okej, fajny patent, coś tam powiedzmy z tego będzie. Pokazywanie pulpitu. Przejdźmy sobie może do panelu ustawień. Ja wyłączę to, bo po prostu to jest naprawdę, to nie jest na maszynę wirtualną pulpit. Zróbmy sobie coś, normalny pulpit po prostu, bo wtedy to chodzi troszeczkę lepiej, tak? No, teoretycznie. Tak to wygląda, popatrzcie się, klikamy sobie tutaj na lewą stronkę ekranu, tak, możemy sobie przeglądać. Tak to menu wygląda w tej chwili na dzień dzisiejszy. Proszę bardzo, tu macie informację, jak to się prezentuje. Vitor Lopez jest głównym deweloperem i pomysłodawcą, można powiedzieć, tego systemu. To wszystko jest, tak jak powtarzam po raz kolejny, faza alfa całkowita, tak? Ale patent jest ciekawy, jak to niektórzy pisali, że to jest Chrome OS, coś na modłę Chrome OS-a zrobionego, tak? No wiadomo, że Java i te wszystkie technologie internetowe, no to trochę będzie żarło, więc to na pewno nie na słaby sprzęt. Bo jak chodzą przeglądarki internetowe teraz, a jak chodziły powiedzmy 10-15 lat temu, no to wiadomo, o co chodzi, tak? Że wszystko w aplikację fantastycznie w ogóle. No, tylko potrzebujemy 100 rdzeni i 500 GB RAMu, żeby to w ogóle działało. Ale wracamy do naszych tutaj menu. Wygląda to w ten sposób. Na razie tego jest tylko tyle, albo aż tyle. Standardowe rzeczy, można powiedzieć, z Manjaro są tutaj. Nic więcej nie ma dołożonego. Możemy sobie popatrzeć na ustawienia, jak to się prezentuje. Ładne animacje. Jak mówiłem, maszynka wirtualna i całkiem fajnie to chodzi. Jak się ten pulpit wyłączy, animowany, to jest naprawdę ok. Widzicie, tu macie informacje o ustawionkach. Co tutaj mamy jeszcze? Quantum. Takie standardowe rzeczy. Tutaj nic nowego, że tak powiem, nie ma. Można sobie włączyć takie kategorie. Kategorie są puste. Tu nie ma nic po prostu w tej chwili. Nie ma żadnych więcej aplikacji, są podstawowe do testowania, jak to się mówi, tak? Oczywiście można sobie tutaj zainstalować jakieś inne programy, jak chcecie, jakby ktoś chciał tego normalnie używać. To możecie użyć albo sobie tego Discover Center na przykład. To jest chyba z Plazmy. Chociaż nie, to nie jest z Plazmy. Fajnie to wygląda. A to ja nie wiedzieć, że to wygląda tak, szczerze mówiąc. Ja zaliczyć kolejna wtopa. Co my tu mamy? Patrzymy sobie. To są chyba flatpaki. Nie, Pamac install, Pamac, Pacman -s. Ja się nie znam na Manjaro, wybaczcie mi, no musicie mi wybaczyć. Widzimy, że są snapy, widzimy, że tu są flatpaki. Do kompletu zwykłe pakiety, czyli AUR, zwykłe repozytoria Manjaro oczywiście jak najbardziej tak. Tak fajnie graficznie zrobione. Można to sobie poklikać, że tak powiem, tak. Tutaj mamy gdzieś snapa, zobaczmy, co mamy ze snapów. No chodzi to trochę o ciężale, tak? No.
Ale to już nie zwracajmy na to za dużo uwagi. Tu są jakieś dodatki do Gimpa, Discordy. To wszystko można sobie ładnie, fajnie poinstalować, aby ktoś chciał. Można sobie tutaj przyłączyć chyba listwę na coś innego. Można? Chyba nie. Chyba tak A, bo to jeszcze inne menu nam się włączyło. Jak dacie na górę, to nam wyskakuje coś takiego do kompletu. To jest dość ciekawe, ale jest zainstalowana aplikacja do kamerki internetowej, jakby ktoś potrzebował. Na przykład Skype'a, takie podstawowe rzeczy tutaj są. Resztę musicie sobie doinstalować sami. Co tutaj jeszcze mamy z takich ustawień? Ustawienia powiadomień, ustawienia QT5. Przejdźmy sobie, byliśmy tutaj, tak? No tutaj dodatkowo chyba za bardzo rzeczy nie ma co sprawdzać. Widzicie, że dziwnie się to zachowuje. No i tutaj standardowy bodajże to jest Pamac się to nazywa, tak? Czyli graficzna nakładka na Pacmana naszego kochanego. Programy, wszystko jest dostępne tak jak jest w normalnym Archu, tudzież Manjaro. Możecie sobie oczywiście włączyć dostęp do AUR, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, żeby sobie jeszcze bardziej pogrzebać oczywiście w systemie. Proszę bardzo, jest obsługa AUR, nie ma najmniejszego problemu. Ja tutaj mam małą zagwozdkę z terminalem, ponieważ ja się ciągle łapię, że wciskam kurde super klawisz i nie dostaję menu, tak? To samo nie ma tutaj wyszukiwania, co jest moim zdaniem dziwne, bo no nie jest to niefunkcjonalne, przynajmniej w tej chwili. Na tą chwilę jest to dość niefunkcjonalne. Chodzi mi o terminal. Terminal to jest zainstalowany Gquake. Jak ktoś lubi takie rzeczy, to widzicie, ja odpalam terminal, a on mi pisze, że dopiero co muszę F12 aktywować. No, rozbić, że tak powiem, tak? Linux 5.6.16, Manjaro 0.1 Spaceball. To chyba jest wersja testowa, ja się nie wiem, nie znam, nie sprawdzałem, nie mam pojęcia. Jeżeli chodzi o zajętość pamięci w tym cudzie, to jest 1 GB. Około 1 GB to sobie zajmuje. Na dysku nam to zajmuje, już wam mówię, 6,5 GB, czyli całkiem sensownie, całkiem jest w porządeczku. Zobaczmy sobie jeszcze jedną rzecz. ETC przez OS Release. OS Release. OS. Nie wiem, ja tego Gquake'a nie za bardzo, bo to podkreślenia i tak dalej. Jak ktoś lubi. Rolling, Manjaro, Linux, bla bla bla, tak jak widzicie tutaj to jest. Nie wiem, czy NeoFetch jest, nie, Neon Config. To jeszcze Neon jest zainstalowany, ja nie wiem, o co chodzi. NeoFetcha tutaj nie ma. Zainstalujemy sobie tego NeoFetcha.
Zobaczmy, czy on się nam tutaj... Moment, moment. Zróbmy to tak. Ach. Z jednej strony może się to podobać, tak? Nie wiem, czy to można powiększyć. O, można sobie pulpit chyba powiększyć trochę, ale sam terminal... O, też mogę wam powiększyć. Jak ktoś mały ekranik ma, to myślę, że będzie mu troszeczkę wygodniej. Manjaro oczywiście na VirtualBoxie 5.6.16, tak jak widzicie, stoi sobie 45 minut. 1000 pakietów, czyli prawie nic, malutko, bardzo malutko. Jade, WM jest Muter, Adwaita, standardowe rzeczy z wirtualki macie tutaj informacje. No Linux jak Linux, tak? Można sobie tego używać. Tylko tak jak mówię, to jest wersja testowa i widzicie, że są tutaj małe problemy z tym, z obsługą tego wszystkiego. Ale jakby ktoś chciał się zapoznać, to dlaczego nie? Pomóc ewentualnie w rozwoju tego systemu. Używać, zgłaszać błędy ewentualnie, które tutaj są. Gość tam myślę, że jest bardzo aktywny. Społeczność jest bardzo zresztą pozytywnie nastawiona do tego wszystkiego. Jak to się rozwinie, przejdzie z wersji tam powiedzmy alfa na betę i tak dalej, to powinno nam się to może nawet się to pojawi jako oficjalny spin Manjaro. To by było dość ciekawą rzeczą, tak? No bo w tej chwili no widzicie, że tutaj czasami się cuda troszeczkę dzieją, tak nie za bardzo to wszystko się tutaj pracuje. Ja coś próbuję myszką ruszyć, ale to ruszam myszką i momentalnie się to wszystko rozkłada. Być może jest to wina też maszyny wirtualnej, ale jak widzicie, no jest to na razie ciężko. Dlatego mówię, że jest to ciekawostka, można powiedzieć, tak? Jako ciekawostkę wam to po prostu przedstawiam. Prawy, lewy klawisz myszki nie działa. Jeżeli chodzi o ustawienia tego całego naszego systemu, no to znowu widzicie, co tu się dzieje, tak średnio najeża. No to jest de facto chyba tylko tutaj. Tu gdzieś mamy ustawienia Manjaro. Aha, tylko tyle mamy, to są powiadomienia, a ustawienia jakieś systemowe albo coś. Data, jądro sprzętowa. Albo jestem ślepy, albo tego nie ma. Preferencje Gquake'a, ustawienia Qt5, wyświetlanie, no widzicie, że jest ciężko. Myślałem, żeby to postawić na metalu, ale patrząc na wirtualce, to myślę, że nie ma sensu, bo co, no, trochę bardziej płynne animacje i to wszystko, tak? Nie wiadomo, czy dałoby się tutaj zainstalować OBS-y i tak dalej, aby to wszystko ładnie pracowało, bo tego nie jestem w stanie stwierdzić. A głównie chodzi o to, żebyście sobie zobaczyli, że coś takiego istnieje. Że można sobie taki pulpicik, załóżmy, sprawdzić, że on działa. Tutaj widzicie, pokazują się uruchomione aplikacje. Dajmy sobie parę tak, dajmy sobie Gerego. I tu na środku nam się to pokazuje, co mamy pootwieranego, że tak powiem, tak.
No i co? Tyle. Myślę, że tyle. Taki przeglądzik wam wystarczy. Może niektórym zrobiłem małą zajaweczkę. Zobaczycie sobie na tego GitHuba, może zainstalujecie we własnym archu. Spróbować czegoś zupełnie innego, zupełnie nowego. Tylko jeszcze raz powtórzę. Wersja alfa niestabilna, tu się mogą dziać cuda, więc proszę nie zgłaszać, że nie wiadomo jakie to beznadziejne ten Linux w ogóle jest do niczego. Okej? No. Zapraszam. Facebook.com/światlinuxa. Zapraszam do subskrypcji, łapa w górę albo w dół, skomentowania jak się w tym czujecie, czy w ogóle to czujecie i czekajcie na nowy film. Pojawi się, myślę, bardzo niedługo i będzie bardzo, bardzo interesujący. Okej. To zróbmy sobie jeszcze ładną zajawkę, tak na koniec. Przynajmniej spróbujmy. Wyłączmy sobie to. Włączmy sobie to. I porozkoszujmy się chwilkę ładnymi widokami. Pa, pa! Kłaniam się nisko. Cześć.